Cześć, witajcie w poradniku komputerowym Seniora. Dziś kolejny film dotyczący obsługi telefonu komórkowego z systemem Android na przykładzie telefonu Samsung. Dziś pokażę, jak zmienić ustawienia w aparacie fotograficznym, aby zdjęcia, które będziemy robić naszym aparatem, lądowały na karcie pamięci. Jeżeli oczywiście mamy ją włożoną w aparacie telefonicznym. Na poprzednim filmie pokazywałam, jak sprawdzić, czy w ogóle mamy kartę pamięci. Więc polecam wrócić ewentualnie do tego filmu. A teraz sobie sprawdzimy, gdzie nasze zdjęcia lądują po zrobieniu ich aparatem fotograficznym. W tym celu otwieramy aplikację Aparat, gdziekolwiek ją mamy. Ja mam ją tutaj na dolnym pasku. Otwieramy aplikację Aparat. O, to moje buty. Musimy wejść do ustawień. Zwykle w górnej części naszego aparatu znajdują się symbol zębatki ustawień i tam sobie wchodzimy. I tutaj w ustawieniach aparatu to nie są ustawienia całego telefonu, tylko ustawienia aparatu. Zresztą taka informacja jakby się tutaj pojawia w górnej części, że jesteśmy w aparacie fotograficznym. I tutaj możemy różne rzeczy sobie poustawiać, tak żeby nam było wygodnie posługiwać się aparatem fotograficznym, ale między innymi powinna być tutaj informacja, gdzie będą zapisywane zdjęcia. Akurat Samsung posiada tutaj funkcję, która się nazywa położenie pamięci. To jest właśnie to, o co nam chodzi, czyli za pomocą tego przycisku, tej funkcji będziemy mogli zdecydować, czy nasze zdjęcia będą zapisywane na karcie pamięci, czy w pamięci wewnętrznej telefonu. Ponieważ u mnie tu jest napisane pamięć wewnętrzna, oznacza to, że moje wszystkie zdjęcia lądują w pamięci wewnętrznej. Natomiast zwykle, jeżeli mamy włożoną kartę pamięci w telefonie, to prawdopodobnie została ona włożona po to, aby na niej lądowały zdjęcia. Ja mam specjalnie tak wybraną pamięć wewnętrzną, ponieważ moja karta pamięci nie posiada miejsca. I tutaj po kliknięciu w opcję jakby wyboru Pojawia mi się możliwość wyboru karty pamięci, ale taki wybór będziecie mieć tylko wtedy, jeżeli Wasz telefon kartę pamięci posiada. Jeżeli tej karty pamięci nie ma, to my nie możemy wybrać miejsca zapisu. Wiadomo, że zdjęcia będą lądowały w pamięci wewnętrznej. Natomiast jeżeli mamy dwie pamięci, wewnętrzną i zewnętrzną, czyli właśnie kartę pamięci, to my możemy podjąć taką decyzję. Stąd właśnie pojawia nam się w ogóle taka opcja. Wybiorę w tej chwili kartę pamięci i teraz mój przycisk położenie pamięci posiada informację, że wszystkie zdjęcia od teraz, jeżeli takowe zrobię, będą lądowały na karcie pamięci, a nie w pamięci wewnętrznej telefonu. Ja wiem, że niestety na mojej karcie pamięci miejsca nie ma i nie mogę tam przechowywać ani dokładać nowych elementów, więc jeszcze raz ja sobie zmienię na pamięć wewnętrzną i tak mam ustawione w moim telefonie wszystkie zdjęcia, jakie zrobię, będą przechowywane w pamięci wewnętrznej telefonu. Pokażę jeszcze, jak to wygląda w galerii. Jeżeli będziemy oglądać nasze zdjęcia według funkcji albumy, to być może będziecie tutaj widzieć dwa foldery aparat. Jeden to będzie, z tym, że no ja niestety nie mam takich zdjęć, ale będziecie być może widzieć właśnie osobno folder aparat, w którym są przechowywane zdjęcia w pamięci wewnętrznej. Chodzi tutaj właśnie o folder aparat. Mogą być dwa. Jeden o tej samej nazwie będzie zawierał zdjęcia w pamięci wewnętrznej, a drugi zdjęcia w pamięci zewnętrznej, czyli na karcie. U mnie wszystkie zdjęcia są w pamięci wewnętrznej, w związku z tym ja nie mam tutaj dwóch takich folderów, ale u Was może to właśnie w ten sposób wyglądać. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć!